Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec czekoladowy. Mam tutaj formę dwadzieścia pięć na trzydzieści wyłożoną herbatnikami. Tutaj mam dwie szklanki maku, zalałam wrzącą wodą i zostawiłam do ostudzenia. Potrzebować będziemy trzy czwarte szklanki mąki pszennej, szklankę cukru, pół szklanki oleju, sześć jajek, garść rodzynek. Ja rodzynki dałam na sitko i przelałam wrzącą wodą. I jedną rozpuszczoną czekoladę, dwie łyżki dżemu, ja to mam dżem jabłkowy mój, i półtora łyżeczki proszku do pieczenia oraz olejek migdałowy, kilka kropli. I teraz białka ubijamy z cukrem na sztywno. Białka już mamy ubite. Dodajemy, <clears throat> przepraszam, po jednym żółtku, cały czas ubijając. Dolewamy olej, dodajemy mąkę, proszek do pieczenia i dajemy dżem, czekoladę. To jest ulubiony dżem, jaki w domu mamy, taki możemy dać. Ja czekoladę łamię na kawałeczki i daję na, do miseczki i na garnek z wrzącą wodą. I dodajemy mak. I już składniki łączymy. I makowiec będziemy piekli czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Jeszcze jak lubimy, dodajemy parę kropel olejku migdałowego. Olejek migdałowy podkreśla smak.
Może już robotem nie będziemy i no wymieszamy. Tak, i już mamy składniki połączone i wykładamy na blaszkę. A tak jak wspominałam, blaszkę mam wyłożoną herbatnikami. Należy delikatnie z początku wylewać, a później to już o, należy wyrównać i tak przygotowany makowiec wędruje do piekarnika. I tak oto makowiec z czekoladą mamy upieczony. I teraz gorący poleję rozpuszczoną czekoladą. Tutaj mam czekoladę deserową. Dodałam dwie łyżki śmietanki trzydziestoprocentowej i ja sobie po prostu z czekolady zrobię takie, jak ja to mówię, esy floresy i później to jeszcze oprószę mielonymi migdałami. Ja mam taką maszynkę do mielenia migdałów, więc ja tylko sobie tą maszynką oprószę. Makowiec pieczemy, jak ja to zawsze powtarzam, do suchego patyczka i on już ładnie odchodzi od brzegów.
I tak mamy, tu może troszeczkę za dużo, tu za mało, ale to można wyrównać. Opruszymy migdałami i będziemy mieli. Ja tutaj mam obrane migdały i migdały zalewam wrzącą wodą, zostawiam na dziesięć minut i obieram. I makowiec z czekoladą jest gotowy. Tak wygląda. Ukroimy kawałeczek. Zawsze powtarzam, że ciasto musi być zimne do krojenia, ale ja chcąc pokazać, to staram się. Widać, że bardzo gorące, bardzo. I tak oto wygląda parujący makowiec z czekoladą. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Makowiec z czekoladą.